To jest babcia i szef mówi: Sławek, odpalaj babcię, bo trzeba jechać poszerzyć, bo tam nie ma warunków, czy tam coś takiego. No i siada się w, w kości, on tam trzeba jej trochę yy, do zapalenia dać perfum, takich typu starter. Przejeżdżający to nagrywają do tego stopnia, że czasami gotowy wjechać pod, pod header, pod ślimaki. Jedzie co kto, kto jedzie, to każdy z telefonem, nawet kobieta taka w okularach jak Denka, jedzie i ona się nagrywa, a jedzie prosto na maszynę, także to jest już takie, takie za, za tego, no bo nie widzą często, no już teraz ostatnio razu to chyba ze trzy lata, szef jest pięć lat, tak? To chyba ze trzy czy cztery nie jeździła.
Co to jest za sprzęt właściwie?
To jest Ził sto pięćdziesiąt siedem, stary, bo pięćdziesiąty szósty rok. Pojemność silnika jest pięć i pół litra, trochę lepiej jak pięć i pół litra. No i masa jego to jest ponad osiem ton, osiem tam trzysta czy coś takiego. No i sprzęt jak sprzęt spisuje się na medal. Małe awarie, które da się usuwać młotkiem, jakimś tam kluczem, łomkiem. Ewentualne części to są też w miarę jeszcze dostępne. Z tym, że no kasują nam te sprzęty, bo nie spełniają norm tych europejskich, tych spa-, spalin i te, temu podobnych rzeczy. No. A my mamy Unimoga, proszę pani, i mamy, y, poprzedni dyrektor dokupił dmuchawę do niego, którą dziesięć centymetrów da się zbierać, a więcej to już nie ma, nie ma opcji. A to jest ruski sprzęt skatalogowany, wszystko tutaj, wszystkie rysunki, wszystkie wykresy, wszystko jest, napęd turbin jest łańcuchowy. Jest instrukcja też z pięćdziesiątego szóstego roku. Jako tako technicznie wymogów wielkich tu nie stwarza. Wszystko idzie naprawić, jak to się mówi, łomkiem, młotkiem i jakimiś podstawowymi narzędziami. No i poza tym, co tu więcej? No. Ogumienie jak ogumienie ma zajebiste, bo opony są, <laughs> no, opony są dobre. Ruskie jeszcze oryginalne, także tutaj nie ma się do czego przyczepić, przeglądy przechodzi.
Jakieś tam, no i raz na parę lat wyjeżdża. No. Ten silnik to jest Ził sto pięćdziesiąt siedem, to jest radziecka konstrukcja, ruska jeszcze. No to radziecka, Związek Radziecki ją robił. pięćdziesiąty szósty rok. Yy, tu siedzi pół czołgu silnik, bo tam jest w czołgu jest V dwanaście, a tu jest szóstka, rzędowy silnik. I to jest pojemności pięć i pół litra, trochę lepiej jak pięć i pół, tam około sześciu litrów pojemności. Także jest bezawaryjny, jest na wałku królewskim, zasilanie, nie ma misy olejowej, ma zasilanie z osobnego zbiornika. Spisuje się na medal, ciśnienie wysokie. Wczoraj delikatna awaria, tam przewód ssący od pompy wodnej nam zaczął przeciekać, ale za pomocą kierownika żeśmy dostali to, co chcieliśmy. Poprawiliśmy awarię w drodze i po paru minutach sprzęt poszedł dalej i pracowaliśmy do późna. Także efekty pracy po niej to są autostrady zebrane z poboczami na sześciometrówkach, <laughs> także tak można powiedzieć.
Dało nam do wiwatu e, duże wiatry, gdzie drogi zostały zawiane i nie było już gdzie pługami czy maszynami tego śniegu odrzucić. Dlatego musiałem to babcię wysłać, żeby ten śnieg wyrzucić. Ona potrafi nawet do pięćdziesięciu metrów w pole wyrzucić, udrożnić drogę.
pięć ton przez minutę. pięć ton śniegu przez minutę.
Zarząd Dróg posiada swoich własnych dziesięć pługów. Mamy z zewnątrz szesnaście z przetargów, tylko przy takim ciężkim śniegu jest też to, że te pługi, gumy tak zwane, one po prostu sobie nie radzą. Wtedy trzeba wysyłać równarkę czy skrobaki, żeby to z, z drogi próbować zdjąć.
Pali sporo.
No pali tak, pali w granicach, no ja rozliczam, tutaj mnie rozliczają dziesięć litrów, nie, ale w pracy idzie to inaczej, nie, także jest, jazda jest lżej, a w pracy no różnie, może być i dwadzieścia, i ponad dwadzieścia, no tak średnio wychodzi no dziesięć piętnaście litrów, nie, na godzinę pracy, na godzinę taką zegarową.
To jest pług czołowy do równarki tutaj stoi.
W szesnastym roku była ogólnie ostatnio odpalana, też ją uruchomiłem na dwie drogi, które zostały zawiane. Bo można powiedzieć, że praktycznie pięć lat była nieuruchamiana, a tutaj zaraz. Znaczy jest dużo łatwiej, bo tutaj, tak jak operator pokazywał, steruje się też świdrami i kominem. Jedna osoba jak tym steruje, a druga kieruje, bo wiadomo, jedna kieruje, jak będzie jeszcze header ten cały obsługiwała. Także można no i wylądować się też w rowie tą maszyną, bo jedna osoba musi patrzeć przed siebie, a druga pilnuje tego. Zaw-, dlatego zawsze ja, żeby było nawet bezpieczniej, dwie osoby wysyłam, bo nie daj Boże, jedna osoba, coś się może zawsze stać w terenie, urwać, bo to jednak swoje lata też ma, jest bezpieczniejsze.
No i ilość godzin czasami to męczące jest. No, bo zimnie, praktycznie zim nie było, no. Nie było jazdy, także w tym roku, no pewnie te ocieplenie klimatu zdziałało nam zimę, bo, mu, bo mówią, nie, tam w życiu nie wierzę, bo tam ludzie palili od wieków, no nie palili może brudami, ale palili od wieków i, i samochody dymiły.
Wierzy pan w nie, tak szczerze?
Przecież ja jeździłem, miałem sześćdziesiąt trzy lata, jeździłem autobusami, jeździłem starami i innymi tam rzecz, sprzętami, także któremu się w kitę dano, nie ma sprawy, musi zadymić, musi to, to, te, te spaliny swoje pokazać, a już potem jak pracuje rozgrzany, tego dymienia nie ma, no. On pod obciążeniem jakimś tam to lekko tym dymem pokaże, a tak samochód chodzi jak chodzi, silnik jest czołgowy, bez, praktycznie bezawaryjny, półczołgowy, no on w skocie jest, takie silniki siedzą w skotach. Ten sprzęt to wychodził wtedy, kiedy tam przejazdu nie było, czy zblokowana gdzieś tam droga konkretnie, czy po prostu poszerzenie, bo jeden, jeden ślad na drodze i, i trzeba było to poszerzyć do tego stopnia, żeby tam mijanka była na, przypuśćmy, dwa ciężarowe samochody, bo u nas jest ta fabryka mleka, także bardzo dużo tych samochodów jeździ, no i one po prostu nie z sobą się nie, nie miną na takiej drodze, jak, jak tam jest trzy metry, no. No, no w zimę stulecia to byłem w wojsku, bo to było siedemdziesiąty ósmy rok. siedemdziesiąty ósmy na dziewiąty rok było, była zima stulecia. Mój kolega zginął tam właśnie w wojsku, wtedy zamarzł, zasypany śniegiem. A potem, no to takie zimy były, może takie, takie, no nie stulecia, ale takie groźniejsze, nie? No to było co kilka lat się jakaś tam zima powtarzała. No i tutaj już jak pracowałem po dziewięćdziesiątym roku, bo wcześniej robiłem w innych tych też firmach, po dziewięćdziesiątym roku tutaj przyszłem, to tutaj była w, chyba w dziewięćdziesiątym szóstym taka zima.
O ile pamiętam. Taka poważniejsza. No to śnieg wtedy sięgał tak gdzieś tutaj, tam gdzie droga była zaniżona, to sięgał pod, pod krawędzie dachu, praktycznie w tym, w tym dole, ale się brało na dwa razy. Susami, susami, to schodziło się, owalało pod header i rura w górę <laughs> i wysypywałem gdzieś tam na pole. No i potrafiłem jeździć do godziny drugiej w nocy i o piątej znów na nogi i z powrotem do, do roboty. Także były zimy naprawdę. Co roku się praktycznie wyjeżdżało na takie y, poszerzenia, no jakieś tam y, może czasami drapanie tego, tego, tego takiego lekko zbitego śniegu, bo ona jednak lemiesz ma stalowy i jak dobrze ją dociążyć, to ona idzie tak, że zrywa bez mała do wszystkiego, do, do tej, do gołego asfaltu, z tym, że ona nie ma tam zębów żadnych ani kłów takich tnących. Także zbity śnieg to jeszcze jest w stanie brać, ale, ale są maszyny tego typu, na też na D, tym, D czterysta siedemdziesiąt, D dwieście dziesięć, to są jeszcze lepsze maszyny, trochę nowocześniejsze, bo to, to jest starocie. Ona tam chodziła też kiedyś gdzieś tam koło lotniska w Warszawie czy gdzieś, a myśmy tu ją kupili okazyjnie za, jeszcze wtedy yy, za dziesięć tysięcy złotych bodajże. Zima to niczym nie zaskoczyła drogowców, kierowców na pewno, bo yy, nawet moja żona, która tam siedzi w Biedronce na, na kasie i tam piecze pieczywa jakieś i inne sprawy, to potrafiła się do tego już momentu zdenerwować, że napisała, że zima nie zaskoczyła y, drogowców, tylko kierowców, bo spadł śnieg. Śnieg, po śniegu był deszcz, jakaś tam mrzawka. To było ujeżdżone, przymarznięte, a kto się mógł spodziewać, że tak będzie? Wyjeżdżasz człowieku na drogę, to trzymaj się, szanuj ten samochód, te opony, nie szalej, bo to nie jest lato. Wiadomo, że zima. Starsi ludzie są przyzwyczajeni do tego, że zimą kiedyś się jeździło na jednakowych oponach, na jednych oponach tylko. I ludzie jeździli, potrafili jeździć, a dzisiaj ludzie mają zimowe na, na zimę, letnie na lato i jeszcze tam czy wymienił, czy nie wymienił, on jedzie jak szalony, potem siedzi w rowie i narzeka, no bo drogowcy, cholera jasna, co oni tam wyrabiają. A tu się niestety się pracuje i ludzie pracują y, od czwartej, od trzeciej, od drugiej w nocy. Pracują, sypią, y, ogarniają wszystko jak, jak trzeba. No.